To on się tylko wydaje taki poczciwy, a tak naprawdę całym domem trzęsie.
Ja bym tego nie przypisywał cechom charakteru akurat. No po prostu partie są od tego, że jak są łupy w perspektywie, to robią skok na te łupy. I Bronisław Komorowski to jest rozpisanie ról po prostu. Ty robisz to, ty robisz tamto. Ale po pierwsze nie nawiązywałbym do Węgrów, bo zanim doszło do odzyskania władzy przez Orbana po latach, to tacy fajni faceci jak Gyurcsány i inni doprowadzili Węgry do krawędzi katastrofy i wolałbym, żeby naszym krajem i budżetem <clears throat> tak nie eksperymentowano. Po drugie jednak prezydent wedle obecnej konstytucji ma to prawo weta i tak czy owak jest jednak instytucją kontrolną i nie jest to błaha sprawa, żeby chociaż jedna instytucja nie pozostawała w rękach tej samej partii. Ja sobie żartuję od pewnego czasu, że w Polsce mamy powrót PZPR-u, tylko ten PZPR nowy się nazywa Polska Zjednoczona Partia Rządowa. Podmiotem polskiej polityki, konstytucji i wszystkiego stał się rząd. Rząd zawsze ma rację, rząd się nigdy nie myli, rząd robi tylko racjonalne decyzje i tylko pytanie, dlaczego i na jakiej podstawie uznać, że rząd jest nieomylny?
No to czas na